Wszystko uzależnione jest od tego, w jakiej formie zatrudniony jest nauczyciel, a ściślej mówiąc w jakiej instytucji, a bardziej czy mamy do czynienia z podmiotem prowadzonym przez samorząd, czy mamy do czynienia z podmiotem prowadzonym przez inny podmiot, czyli na przykład osobę fizyczną, spółkę, fundację czy też stowarzyszenie. Bo podstawowa różnica, jeżeli chodzi zarówno o nawiązywanie, jak i rozwiązywanie stosunków pracy z nauczycielem, zależy od tego, z jakim typem umowy mamy do czynienia. Dla nikogo nie jest tajemnicą, że w tak zwanych szkołach niepublicznych nauczyciele, pomimo tego, że wymagane są oczywiście od nich pełne kwalifikacje określone rozporządzeniem, zatrudnieni są na tak zwanym kodeksie, czyli po prostu w oparciu o umowę o pracę na czas określony bądź też nieokreślony, kodeksową, zwykłą byśmy powiedzieli. Stąd też w przypadku, jeżeli mówimy o rozwiązaniu stosunku pracy z nauczycielem właśnie zatrudnionym w jednostce niepublicznej, to tutaj większych problemów interpretacyjnych nie ma, bo mamy ściśle określone kodeksowo i terminy wypowiedzenia, i zasady wypowiedzenia, i też te zasady dotyczące konsultowania zwolnień między innymi ze związkami zawodowymi. Należy pamiętać o tym, że po reformie kodeksu pracy z dwa tysiące szesnastego roku i z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tak naprawdę, jeżeli chodzi o rozwiązanie stosunku pracy, czy to zawartego na czas określony, czy nieokreślony, zasady są dokładnie takie same, czyli zarówno rozwiązanie stosunku pracy na czas określony, jak i nieokreślony należy uzasadnić, czyli musi być wskazana przyczyna wypowiedzenia oraz trzeba to, proszę Państwa, skonsultować ze związkami zawodowymi, oczywiście pod warunkiem, jeżeli w zakładzie pracy takie związki zawodowe funkcjonują. Jeżeli mamy natomiast do czynienia z umową o pracę na czas określony, to ona, proszę Państwa, oczywiście też może być wypowiedziana w terminach kodeksowych, prawda? Natomiast co do zasady ona się rozwiązuje z terminem jej zakończenia wskazanym właśnie w umowie, więc tutaj mamy zasady ogólne. Troszeczkę bardziej sprawa jest skomplikowana przy nauczycielach pracujących, a właściwie zatrudnionych w tych szkołach i jednostkach oświatowych, gdzie organem prowadzącym jest samorząd bądź ministerstwo, bo nauczyciele wtedy zatrudnieni są na tak zwanej karcie nauczyciela, tylko, czyli w oparciu o zasady wskazane w ustawie Karta Nauczyciela. Oczywiście mamy tutaj szereg modyfikacji, jeżeli chodzi o zatrudnianie, jak i zwalnianie nauczycieli zatrudnionych na karcie. Więc zwolnić nauczyciela można też w zależności od tego, z jaką umową mamy do czynienia, prawda? Bo też jeżeli mamy do czynienia z umową na mianowaniu, czyli tak naprawdę z aktem mianowania, gdzie ta pozycja nauczyciela jest dość silna i powiedzmy szczerze, ciężko rozwiązać umowę na mianowaniu z nauczycielem, to zastosowanie tutaj znajdzie co do zasady tylko i wyłącznie artykuł dwudziesty Karty Nauczyciela, który pozwala na rozwiązanie stosunku pracy z nauczycielem zatrudnionym na mianowaniu, tylko w ściśle określonych przypadkach, Czyli w związku z przyczynami organizacyjnymi, które uniemożliwiają dalsze zatrudnienie nauczyciela, bądź też w związku z likwidacją szkoły bądź placówki, prawda? Więc tutaj dyrektor musi ewentualnie w wypowiedzeniu ściśle wskazać przyczynę tegoż wypowiedzenia. Mało tego, jeżeli mamy tak zwane rozwiązanie z dwudziestki, to nauczyciel zachowuje prawo do sześciomiesięcznej odprawy zwolnieniowej, więc to jest taka naprawdę bardzo korzystna dla nauczycieli forma zatrudnienia, która po, przy próbie rozwiązania generuje no dość spore, że tak powiem, uprawnienia po stronie nauczycieli. Oczywiście nauczyciele mogą być też zatrudnieni, zatrudniani na tak zwanych zwykłych umowach, chociaż zwykłe one nie są, bo to nie są umowy kodeksowe, są to umowy karciane, czyli zawarte na podstawie artykułu dziesiątego ustawy Karta Nauczyciela i jest to rzeczywiście, proszę Państwa, umowa na czas określony i nieokreślony. Stąd też, jeżeli chodzi o rozwiązanie takiej umowy, też mamy zasady określone w dwóch miejscach na, tak naprawdę, bo jeżeli chodzi o rozwiązanie umowy o pracy zawartej na czas nieokreślony, to termin wypowiedzenia mamy wskazany w karcie, gdzie jest napisane wprost, że rozwiązanie takiej umowy może nastąpić tylko i wyłącznie za trzymiesięcznym wypowiedzeniem, więc tu mamy modyfikację zasad kodeksowych. Natomiast reszta zasad kodeksowych, czyli przede wszystkim wskazanie przyczyny wypowiedzenia oraz konsultacje związkowe są obowiązkowe. Jeżeli chodzi o ewentualne rozwiązanie umowy o pracę na czas określony, to tutaj, proszę Państwa, stosujemy zasady kodeksowe, bo też Karta Nauczyciela nie modyfikuje tych ogólnych zasad, więc w terminach wskazanych w ustawie Kodeks pracy. Jeżeli mówimy o ewentualnym zwolnieniu, proszę Państwa, jeszcze nauczyciela, no to musimy zwrócić uwagę jeszcze na umowy cywilnoprawne, chociaż z punktu widzenia systemowego oczywiście nie jest to forma zatrudnienia, ale takie formy współpracy są dopuszczalne, w szczególności w jednostkach niepublicznych, ale zwracam uwagę, że to nie jest świadczenie pracy w oparciu o stosunek pracy, tylko świadczenie usług w oparciu o zawartą umowę cywilnoprawną, która różnie może się nazywać. Czasami jest to dzieło, czasami jest to zlecenie, czasami jest to umowa współpracy i zasady rozwiązania takich umów wskazane są ściśle w tych umowach, prawda? Jeżeli w umowie nie ma zasad, to stosujemy ogólne zasady zawarte w kodeksie cywilnym.